No i witam dla widza i witam dla widzki, kłaniam się czule po same kule. Następny wspaniały odcinek CSGO Skinsa, jak CSGO Skins to z kodem Pisicela. Plus 2 zł i 10 groszy i 10% do doładowania. Moi kochani, w razie czego link z odnośnikiem do bonusu macie w opisie kanału. Znaczy w sobie to nie kanału, tylko filmu. Sorry. No i ja tylko pokażę. Trwa rozdawnictwo prezentowe. 8 aktywnych itemów jest. 3,5 dyszki sobie doładujesz z kodem Pisicela i masz szansę, rozumiesz, dostania prezentu w postaci Welcome to the Jungle za 3454 zł. Jest mocno, jest nieźle, jest wręcz bym powiedział niesamowicie. Pamiętajcie, że jak doładowujesz sobie za 3,5 dychy, to masz szansę otrzymać te wszystkie Boże prezenty. Więc bawcie się, korzystajcie. No ja niestety muszę z przykrością stwierdzić, że się skończył event. No niestety, no nie ma tego eventu, no nie ma eventu, ubolewam nad tym. Ja kocham eventy, ja uwielbiam, jak się świeci, jak się kręci, jak jest coś za darmo, uwielbiam. Ale to spokojnie. Mamy cały czas tego Jester Mode'a, więc dzisiaj się troszkę pobawimy, troszkę, rozumiesz, postękamy, no i pootwieramy. Miłosne skrzynki pojechali, już by to mogło być dobrze. 62 tysiące mamy. Na sam początek 62 tysiące mamy. Zobaczymy, z iloma, rozumiesz, pieniędzmi wyjdziemy. No bo to jest najważniejsze, żeby było jak najwięcej, tak? Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz i trade link w opisie waszego kanału, bo ja potem was po wsi nie będę szukał, żeby wam wysłać skina, prawda? A wystarczy komentować i łapkować, żeby skina dostać. No i oglądaj do końca. Jak najbardziej, niech to się niesie, niech zasięg, rozumiesz, poleci, bo zasięgi też są ważne. 1940 zł płacę. Dostaję 150 zł, ty. 150 zł. 51 jednak, 51 jednak, 58 tysięcy mi zostało, ale dwie koski wlatują, to tu już się zwróci. To już będzie na zero raczej. Tu jest 4374 zł, więc jest bardzo ładnie. 62 koła, czyli wróciliśmy do tego, co było. Spoko, tu byś się mógł zatrzymać, ale jak tu się zatrzymasz, to chociaż tysiaczek będzie, tak mi się wydaje. 1700, okej, daj mi jeszcze raz, nie ma problemu. Przypomnę, z kodem Pisicela 2 zł i 10 groszy i plus 10% do doładowania, moi kochani. No i dobra, no i dobra, 62 606. To jak byliśmy, rozumiesz, na case'ie G2, to pójdziemy sobie na Biścika, bo w Biściku fajne jest to, że jest tutaj piękny skin, który nazywa się Dragon Lore, ale jest też piękna meduza, która chyba właśnie dropi. No i witam, pozdrawiam ty! Meduska dropi, 8297 zł jest, czyli 63 koła. 1000 zł na plus, 1000 zł na plus, to już jest dobrze, to już by było pięknie, tylko ja jestem trochę przerażony, ile ta meduza kosztuje, no nie? No bo ja pamiętam czasy, kiedy ona kosztowała po 20, po 30 tysięcy złotych. No teraz 8? Chyba że to zależy od stanu. Na pewno zależy od stanu. Idioto, no na pewno zależy od stanu. Stój, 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 stój. I ojeba. Ty, byłoby nieźle i tak jest nieźle, ale byłoby naprawdę nieźle. 13 koła wpada, 56 tysięcy. Jedziemy dalej. Przypomnę, Jester Mode, czyli rozumiesz, tryb, który boostuje ci skrzyneczki na prawie 5% każdą. No nie? Czyli każdy skin ma szansę w 5% ci wypaść. Proste? Proste. Zwięzłe. Na temat jak najbardziej wychodzimy stąd. 45 tysięcy. Anarchia.
Anarchia. Dzisiaj możemy to nazwać, że dzisiaj otwieramy najdroższe skrzynki na najdroższym, rozumiesz, modzie, nie? Anarchia, anarchia. Daj no anarchię, 3800 sobie zapłacimy. Tylko teraz delikatnie poleciała tańsza skrzynka, ale to się nic nie dzieje. To się kompletnie nic nie dzieje. To musi być ruch w interesie. 2200. No i teraz! Luxuriusa? No możemy spróbować. 8955 zł. No potrzebuję Prince'a i potrzebuję Arabeskę. Będzie Doppler i będą 100 Leopardy. Będzie coś z tego. Będzie coś z tego, nie za dużo, ale będzie. 1000 zł w plecy. Jedziemy dalej. Daj coś ładnego. Będzie Princik, będzie Princik. Będzie, będzie, będzie dobrze. Dobrze będzie. 14 728. 48 tysięcy mamy. Jeszcze do odrobienia jest 20 koła. Jedziemy dalej. Oj, tu już nie będzie nic. Tu już będzie problem. Tu już będzie problem 2500. Daj no ostatni strzał. Potrzebujemy Prince'a i potrzebujemy Arabeskę. Arabeska jest i jest Marble Fade. To jest na pewno na plus. Tylko pytanie ile? 22 721. 56 tysięcy już mamy. 56 koła już jest. Jedziemy dalej. Pamiętaj, mój kochany widzu, jak chcesz skina od Janka otrzymać, to jak najbardziej łapka w górę, komentarz i trade link w opisie kanału. A Janek zoba, 15 630 i na chwilę obecną jesteśmy na zero. Więc teraz możemy szarżować. Teraz pojechali. Arabeska i Prince muszą spać razem. Mam arabeskę. Mamy też Fenka. Jest w porządku. 17 tysięcy. 71 koła. Już jest. Pojechali dalej. Tylko żeby mnie za mocno nie poniosło, bo właśnie w tym momencie zaczynamy chyba zabierać, co? 8900 zapłaciłem, 450 dostaję. Jedziemy dalej. Spokojnie, jedziemy dalej. Jest Fenek i są Dopplery, ale to będzie z półtorej koła. Do dwóch, do trzech nawet. 57 tysięcy, 57 tysięcy. Ametysty. Ametysty, chore skrzynki, które chore pieniądze kosztują, ale chore pieniądze mogą też dać. 21 644 zł. Pojechali w imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Żeby to była tylko dobra M9, już jest w porządku, ty. No ale to nie jest dobra M9. 19 tysięcy nam zostaje i dajemy mu szansę. Dojedź się, o Jezus, ile pieniędzy! O matko, 71 tysięcy, ty! Nie no, teraz to się staremu należy łapka. No nie ma co gadać, to się należy łapka człowieku jak psu Buda. No, 90 tysięcy już jest. Jest 90 tysięcy. Dajemy mu jeszcze jedną szansę. Może do stówki dojedziemy. Nie dojedziemy do stówki. Tu byśmy dojechali bez problemu. Tam nie dojedziemy. 68 tysięcy, 69. Czyli już jest plus. Już jest fajny plus. A jeszcze nie poszliśmy na batelki. A batelkę za 4600 to jak najbardziej. Jak najbardziej. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Underdog. No, powiem ci tak. Teraz dawało. Więc pytanie, czy wchodzimy w tą falę, żeby nie dawało, no nie? Dej Panie Boże. Dej Panie Boże, żebyśmy weszli w tą falę niedawania. W imię Ojca, Syna, Ducha Świętego. Amen. Jeszcze wielkiego pogromcę człowieku Szeligę tu mamy. Jocie dupia! Jakie tu osobliwości się spotkały. No nie ma to tamto. A z kodem Pisicela, przypomnę, 2 zł i 10 groszy i plus 10% do doładowania, moi kochani. Bawcie się, korzystajcie. No a my co? 15 strzałów polecieli na spokojnie. No ja prowadzę? Nie. Lil prowadzi. Jestem na drugim miejscu, no ale mi sypie teraz kinami, nie? Sypie mi teraz kinami i to tak nie powinno być. To tak nie powinno być. Proszę nie dawać dla szeryfa. Ja rozumiem CSGOSkins, że się kochamy, szanujemy jak najbardziej, ale proszę mi nie dawać teraz. Ja nie potrzebuję. Dla Szeligi proszę dać i dla Lila proszę dać. Ja nie chcę.
59 zł mam. Lil wychodzi na prowadzenie? Nie, ja cały czas prowadzę, Szeliga 35 zł. Jagidolka 35, no ale dobra. 4 dychy, 4 dychy traci do mnie, 4 dychy, to jest jeden dobry skin, tak szczerze. Jeden dobry skin i jesteśmy na prowadzeniu, no ale to 4600 tu jest, nie? To jest człowieku 4600, to tu się nie zanosi na wygraną, powiem szczerze. 52 zł, 4 dychy traci, nadal 4 dychy traci. Oj, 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 oj. Fire Serpent spadł, człowieku, za 3800, a to underdog jest, przypomnę. Jedziemy dalej. 823 zł, 345. Niedobrze, dla Szeligi proszę coś dać. Proszę coś dać dla Szeligi. 1400, no niedobrze. Bardzo niedobrze. Daj Panie Boże, że w tych ostatnich skrzynkach ja nic nie dostanę, nie? No tracimy 900 zł. 900 zł by musiał dostać. Nie ma opcji, nie ma opcji. Lila to raczej już nie dosiągniemy. Raczej nie. Batelka się zwróciła jak najbardziej. 2700, 1200. No tysiaczek, 1400 nawet bym powiedział. Nie, nie ma opcji. No niestety Imperator, rozumiesz, Szeliga wygrywa dzisiaj. Wygrywa, ale na spokojnie. Na spokojnie. My cały czas jesteśmy zarobieni. Cały czas jest w porządku. A żeby, rozumiesz, go delikatnie, można powiedzieć, zaprosić do zabawy, nie? No tak wszyscy mówią, Szeliga, Szeliga, takie batalki robi, no to chodź, chodź se potańczymy trochę. Ale może nie tak, co? Może nie do końca tak. Może tak. Może zrobimy coś takiego. Proszę bardzo, proszę bardzo. Chwilę se na niego poczekamy, co? Chwilkę se na niego poczekamy. Nie przyjdzie, nie przyjdzie, ale jak ja mam wygrać z potężnym człowiekiem, no to tylko i wyłącznie Kasprzykozę mogę tu zaprosić. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Elegant Case w trybie Jester. No dobra, próbujemy. 3200 na dzień dobry. Co tu w ogóle może polecieć? Prinsik. 3200 na dzień dobry. 290 versus 3500. No nie no, człowieku. Błagam, błagam. Prinsik mi przeleciał. 3500, 3500, 3500, 3200, 327 zł. Łobaben, to będzie ciężkie. To naprawdę będzie ciężkie. My potrzebujemy tego Prince'a. My naprawdę potrzebujemy tego Prince'a. A się może przestanę odzywać? On dostanie flipa za 8 koła. 679 zł mi zostało. 14 strzałów jeszcze. Jeszcze 14 strzałów, ale tutaj się nie zapowiada, żebym ja dostał coś wielkiego, ty. Kompletnie, kompletnie. No gdzie jest Prince? Prinsik, szukamy cię. 9600. 9600 na chwilę obecną. Prinsik, naprawdę potrzebujemy twojej mocy. Potrzebujemy twojej mocy. Potrzebujemy twojej obecności. Potrzebujemy. No nie nadrabiamy tego. Nie nadrabiamy tego. 12 koła versus 1300 zł. Jest ciężko. Jest ciężko. Flipek na człowieku otarcie łez spada. No ale 9 strzałów. Czy w tych 9 strzałach jak znajdę Prince'a, no Isamu znajdzie, nie? Isamu znajdzie Prince'a. Ale ja niestety chyba nie. No chyba nie. On Isamu znajdzie drugiego. Dobra tam. Pobawiliśmy się, wszystko fajnie. Fajnie, elegancko, fajnie. Kasprzyk bierze tu, Kasprzyk bierze tam. O Boże, kochany, synu i córko, 40 tysięcy versus 6 koła, nie? No nie jest to możliwością, że mi w 4 skrzynkach spadną 4 Prince'y, bo inaczej tego nie wygram. Nie ma raczej takiej możliwości. Ja sądzę, że nie spadnie ani jeden. Tak mi się wydaje, po prostu nie spadnie ani jeden. No jego jeszcze pcha do góry. No underdog byłby śmieszny. Underdog naprawdę byłby śmieszny, śmiałbym się, no ale nie. Nie, nie, nie. 46 tysięcy.
Cyty. Na batli za 26 koła. No co mogę powiedzieć? Do raz? O, pierwszy print spada. No co z tego? 50% do niego tracę. Widzowie moi kochani, przypomnę również, że grajcie z głową, grajcie rozsądnie. Wszystko jest dla ludzi. Byle z główka pracowało, prawda? Pamiętajcie również, że masz sklep bitwy skrzynek, czyli za każdą wygraną, za każdą przegraną dostajesz coiny. Coiny sobie możesz wymieniać na skinki, które są widoczne. No i baw się, baw się. Przypomnę o rozdawnictwie prezentowym. Z kodem Pisicela, jak chcesz wpłacić 35 zł, to bierzesz udział w tym wszystkim i przy wpłacie masz szansę na dropnięcie prezentu od Janka. A jak nie chcesz wchodzić w linki, to tu sobie wpisujesz plusa, piszesz sobie o Pisicela i siemanko. I tyle. No miało być dobrze, jest źle i w ogóle już tego nie komentuję. Ale nadal jest 38 tysięcy. Nie płaczmy nad rozlanym mlekiem, tylko płaczmy nad moją głupotą. Ja się z wami żegnam. Łapka w górę, komentarz, trade link w opisie kanału. No i do następnego. Nara!